Tak, już? Dobra. Witam Was w moim super odjechanym programie Ewa Gotuje. Dziś upieczemy gofry z bitą śmietaną i owocami, które następnie zjem. Dobra, idę po składniki. Składniki, które będziemy potrzebować, to stare skarpety i coś, co sobie możesz wybrać. Wszystkie składniki musimy, ale to musimy dokładnie zmiksować. Więc robimy to tak. Gdy odejdziemy już od lodówki, wszystkie składniki, które mamy, wkładamy do miksera i miksujemy je razem, nawet skarpety. Uwaga, czasami przez skarpety mikser się zacina. Po zmiksowaniu wszystkich składników mikser wyciągamy, wkładamy składniki do miski i jeszcze raz dokładnie mieszamy, najlepiej drewnianą łyżką. Po wymieszaniu wkładamy do blachy, w której są odciski gofrów i wkładamy na 5 minut do piekarnika. Dobra, co tak cicho, muszę jakąś muzykę włączyć. Czekaj, czekaj, jaką... O, to jest muzyka. O nie, to śpiewa ten pedał. O kurwa. O kurwa, ja pierdolę. O nie, spaliło się, wiedziałam, wiedziałam, kurwa, że się spali. Dobra. No, trudno. Postawię to, gdzie by to tu postawić? O, tutaj mam blat wolny, dobra. Postawię go tutaj, a w tym czasie spróbuję przyrządzić drugie gofry. Nie no, kurwa, ja po prostu nie wytrzymam z tym popierdolonym piekarnikiem. Dobra, trudno, robię drugie gofry. Słuchajcie, wszystko tak samo, prawda? Miksujemy, następnie... Poczekajcie, poczekajcie, co to? A miksujemy, wkładamy wszystkie składniki z tą skarpetką i na trójkę. Następnie, zaraz, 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 kiedy to się skończy, cholera? Dobra, wkładamy składniki do miseczki i dokładnie, dokładnie mieszamy. Następnie, to zaraz Wam powiem, wkładamy do blachy i pieczemy w piekarniku około 5 minut. Czekamy, czekamy, czekamy. Tak jak mówiłam, czekamy te 5 minut, dosłownie 5 minut, ponieważ te gofry są bardzo szybkie do zrobienia.
Może już? O, znowu się spalił cholerny piekarnik. Cholera, znowu się nie udało, no. Co to było? Ty! Kamerzysto jeden walnięty! Co to było? Mówiłam, żeby żadnych melodyjek mi tu nie puszczać. Dobra, trudno. Zjem sobie je. Zobaczymy, jak mi będą smakować. Gdzie te aha, tam postawiłem te stoły sobie. Dobra, idziemy, chodźcie. Chodź, kamerzysto durny. I nie puszczaj mi tych melodyjek więcej! Zobaczymy, czy te krzesełka, co kupiłam w Ikei, są wygodne. Fatalnie się odsuwają, bardzo ciężkie są, ale może wygodne. Co to? O Jezu, trudno. Tragicznie się siedzi. Ale cóż, zjem sobie te przepyszne, wyglądają ohydnie, ale może są dobre te gofry. Zawsze trzeba na początku wszystkiego spróbować. Także... Coś mi się cofa. <coughs> Coś mi się cofa. Te gofry są... O Jezus, nie, idę stąd. Idę żygać. Kamery! Kamery stop! Kamery stop, mówię!
When she was a young girl, she used to play with me. I was her best friend. We were inseparably. We loved to ride our bikes.